Dobra, na streamie zrobiłem tych wszystkich wodzów i został ostatni. Kurwa, nie to. Już wiem, czemu niektórych nie mogłem tak łapać i dominować. Bo to nie trzeba jakby kółkiem i ich tak ładować, tylko ich trzeba chwycić tym R jeden. I wtedy dopiero można.
Strike as a shadow, and the war chief will come.
Okej, okej. Mrocznym ciosem. Jeden. Drugi. Ale lecą łby. Szybka akcja. Kurde, znowu trzech. Muszę się schować.
Wouldn't have worse warriors if I aren't the stinking slaves!
Ty jeden już ucieka? O, ale to dobrze. Walę go tym. Przytrzymuję R jeden i dominuj. Tylko najgorsze jest to, że mogą mi to przerwać. Ale nie wiem, dawaj o tym. Dobra, tamci jeszcze chyba nie dowiedzieli się o mnie. Oj.
That stinking tart hiding! I'll vomit from anticipation!
Co za śmieć.
Hey! Oh, I hope my master leaves your corpse for me to play with!
Zostaw moje uszy, ty pojebie.
Someone light the signal! Not a chance!
Kurde, podpalił to.
Ah, you're too weak!
Nie działają na niego egzekucje? <laughs>
Ranger!
Czego?
Just think what someone with my imagination could do with that power! Let me see if I can rip it out of you!
Pojebało cię?
You'll be roasted on a spit when this is over!
Nie no, oni są niewrażliwi na wszystko. Ten? Ten też. Dobra, chodźcie. Ogień na każdego działa chyba.
Ała. To bolało. Utknąłem.
Yummy! Each one of us will take a piece of you as a trophy!
No, już kliknąłem. Czekaj, to jeszcze było to. Albo nie było? Te muchy. Kurde, ile was jest? Chwila, chwila. Za dużo ich.
Slowly and make you beg for mercy!
Trochę trzeba was przerzedzić. To nawet na ziemi go nie mogę dobijać?
Yes, yes! More blood!
Tak ja mam go zabić. Bić się go nie da, strzelać się w niego nie da. Utknąłem gdzieś.
We'll draw and quarter you!
Trzeba jakoś H P ogarnąć. To mnie leczy? Strzały daje.
The tide rises, Ranger!
Uwaga. O, kolejny ogień. O kurde.
You'll be resting on us!
Wstawaj, bo chcę cię zabić, szmato. Ej, podpaliłem się chyba. Czy zaraz zdechnę. Chwila. Ja muszę chyba zrobić taktyczny odwrót. Na chwilę chociaż. O, dawaj życie. Ale nie tego. Tu się nie da? Kurde, no co za gówno.
How insane!
Nie no.
Stay there! Each one of us will take a piece of you as a
Dobra, ten już leży praktycznie.
So much blood, my sweet.
O, jak się zwykłymi ciosami ich bije, to oni pod koniec klękają i też można ich zdominować.
Pretty
A jakbym zamiast tego na przykład z R dwa go chciał zabić, to on by zginął i chuj. Bym go jakby stracił już.
You'll be roasted on a spit when this is over.
Dobra.
Each one of us will take a piece of you as a trophy.
Kurde, że też ostatni musiał się taki najgorszy trafić na ten odcinek. On ma ciągle full H P. Jest to jest chore. Dawaj tu na górę. Fajnie. O, fajnie.
Can't hurt me.
Ja mam chyba zaniki pamięci. Może to coś pomoże. No wskakuj tu, pojebie. A chwila.
Ukrom.
Cios kończący z ukrycia. Hmm. To jak ja go skoczę, to on zginie od razu? Chyba że wezmę naznacz z ukrycia. Tylko on musi, kurde, wyjść spod tej kurwa kanciapy. Nie trafiłem. Zajebiście.
The tide rises,
Au.
kill!
Zaraz zdechnę, fajnie. No wchodź wyżej. Nie mogę się ruszyć. <laughs> Tak jest posrana czasem. Ukrom. To to jest jakiś Ukrainiec? Ukrom? Oby nie. Nie będę werbował takiego kurwa orka. Orka toleruję, ale Ukraińca? Bez przesady. Kurde, chyba mi zmieniło przed całym tym. Nie wiem, to jest taki skam. Dobra. Zapomniałem, że mam tą supermoc. Na niego może to nie będzie działać, ale mogę sobie poprzyjmować tych ludzi.
Bring light.
No i przydajcie się do czegoś. Zajebisty unik. Nie, nie gadaj, że zginę teraz. Dobra, jeszcze jest dużo. Odnowi mi to H P.
You'll be roasting on a spit when this is over.
To jest kwiat pod spodem. Czemu on na to nie wejdzie, no? Ale mnie wkurwia ta gra już. Masz jakieś problemy? A, no tu jest sufit. No dobra, to to wybaczę. Już mi zabili tych wszystkich moich ziomków. Jak ja mam trafić tego typa z góry, jak tam jest milion osób?
Get back to work and stop talking here.
Co, oni się dalej jeszcze z jednym biją? Nie ruszać się. Mam cię.
We'll draw and quarter you.
Dobra. O. Jak czas? dziesięć minut. Dobra, to od razu można iść na tą misję główną. Jezu, te gule jeszcze. Zapomniałem, że to istnieje. Dobra. I to to będzie ostatnia misja?
We wish to thank you for coming to our aid, Captain.
Aye. Never realized my smuggling could be so appreciated by the Queen, <laughs> milady.
They're here.
Orcs. Oh, they make bad passengers. But I've carried worse. Milady. Keep that plank level. Oi, touch nothing.
Queen Marwen. It's good to see you in better health.
The boats are ready. The skippers have been briefed on your destination.
Good.
How long will those orcs obey you?
Well, I should think as long as I like. I'm in your debt.
We owe you our lives, Talion.
Just put an end to this madness.
My lady.
<laughs> A temu co się stało z ryjem? I to jest cała moja armia? Pięciu orków?
How many of our brothers have fallen by his sword? Did they die in vain? Or are they avenged here, at this pass? Now is the age of the Uruk-hai! Now is the doom of man!
To jakiś ork będzie robił mowy motywacyjne dla swoich żołnierzy?
Drown the air with Uruk cries and the earth with Uruk blood!
No nie gadaj, że ja serio mam tylko pięciu wodzów? Myślałem, że oni będą mieli tych swoich giermków chociaż. No to zajebiście. Gdzie ja jestem?
Man-swine! Our fates seem intertwined, Tark, but that twisted path ends here.
Tam? Jak ty już leżysz na ziemi. Połowy H P już nie ma. Ła, kurwa, nie bijcie mnie. Dobra.
This is your legacy, Ranger. A broken vessel for a lost soul.
W sumie mogę go zdominować? O kurde. A. Chyba nie mogę.
We are at the final reckoning. The fortress of the Black Hand.
Ten ich jeszcze tam gania. A jest tu mapa? A, to tylko małe takie ten. Halo. Czarna dłoń.
This is a trap. The silence taunts us. What sorcery is at work here?
Hop, hop. Dzień dobry, jest może czarna dłoń?
I wasn't expecting you.
Czemu te trupy się na mnie gapią?
I hope my soldiers gave you a warm welcome.
Where are you? Show yourself!
This is the work of the Tower.
The Black Hand went looking for you. But it will give me great pleasure to take you myself.
Ha?
Bow to me,
Skąd on się tu wziął?
and I will deliver you to the Dark Lord, unspoiled.
We bow to no one.
<laughs> The Dark Lord forgives you, Celebrimbor. Return to him and cast off this human corpse.
Stand up and fight.
There's no need, Ranger.
Bez kitu.
Huh. Celebrimbor is your curse. He chose you.
Silence!
And he can release you at any time.
Czyli normalnie tam, co mi zabili, to bym umarł? Ale ten Celebrimbor mnie wybrał i dlatego nie umarłem.
Yes, that's all you are, Ranger.
Aha.
A vessel for the Ringmaker.
Trochę chujowo, że mi nie powiedział.
Ah.
As you wish.
Gdzie on? osiem minut?
What joy it is to fight such weakness, such pain, such a broken mind.
Ja go chyba muszę z ukrycia walić. Ile razy będzie trzeba? Ze trzy albo cztery. A, to ich jest paru?
What do you still fight for?
No nie doskoczysz tam. Taki dźwięk był straszny, jakby, nie wiem, stał za mną. Dobra, to idę do kolejnego. Tak, teraz pewnie będzie połowa.
To fight.
Kolejny tu jest.
You have walked through the grave many times. I shall make you walk through the grave again and again until you know that it is your place to stay there and never return.
Iorweth? To nie była ta jego żona?
You will never see your family again.
Szymoto. Chyba się zdenerwował trochę. Jakiś łatwy ten boss. Aż za łatwy.
You said we were cursed.
You deceived me.
It was Sauron's doing.
This was your doing! I should have died with my family.
I thought you wanted revenge. I can leave you. But there is only one way to close the circle. The Black Hand remains.
Not for long. Nuln is in flames. We must return to Queen Marwen.
The Black Hand has been here. I can feel it.
Lothario.
A to ja już ten... Wróciłem z tej... Z tej wyprawy całej. No dobra, to się podejdzie pod misję i się zakończy.